Równania. Nie umiem być sobą, a ty sypiesz mi wiatr w oczy.
Siema, siema, kopiemy dalej. trzydzieści dwa metry gdzieś długo tu będzie do tego kołka, co tu torebka wisi. Z przodu mam ciasno. A tu trzydziecha wozi. Na sam koniec będzie woda wypompowana i spróbuję tam przodem wjechać, bo jest dno twarde. Wydaje się przynajmniej. I żeby wtedy dno dopracować, wyrównać fajnie. Bo tak to na ślepo. No, próbowali wodę ciągnąć, ale to nachodzi dosyć szybko. Także na sam koniec wypompuje się wodę. Przodem tam wjadę. I przednią łyżką to się już tam wyrówna, trochę poprawi. Tak to nie widać tego dna, no nic. Jakoś daje się radę na wyczucie. Dużo nie ładuję, bo też się nie może uciągnąć. Bo z początku fajnie było zmarznięte, ale ten. Ale się ta woda leje, kurcza, z tej przyczepy i się błoto zrobiło. Jeszcze za dwie łyżki. Obrotówką by się fajnie kopało, bo tak to ciasno, tu już nie mam jak się ustawiać. Tak to za siebie można kłaść. Tak to tam jest rów, tu drzewa. Ale jakoś da się radę.
A, rzucić trochę stąd.
Tylko gdzie pan Grzegorz Hyży jest, jak u niego noc, a za nami, za u nas, za oknami biało, chociaż to też kwestia śniegu chyba.
Kurde, pniak chyba, bo tu był las wycięty.
Tutaj już jednak R M F M, osiemnaście minut po godzinie dziesiątej. O tym robi się dzisiaj głośno. T V N dwadzieścia cztery informuje, że trzech synów byłej wicepremier Jadwigi Emilewicz brało udział w zgrupowaniu narciarskim jako zawodowi sportowcy, chociaż nie mieli licencji.
No i dobra.
Dostali je dopiero po tym, jak sprawa wyszła na jaw.
Przypadków nie przekroczyła tysiąca. Najwięcej zachorowań, dziewięćset czterdzieści sześć, potwierdzono na Mazowszu. Kolejne na liście są Wielkopolska z siedemset sześćdziesięcioma ośmioma zakażeniami i Zachodniopomorskie siedemset czterdzieści dziewięć przypadków. Najmniej zachorowań potwierdzono w Świętokrzyskiem, Opolskiem i Lubuskiem. W ciągu ostatniej doby wykonano ponad siedemdziesiąt trzy tysiące testów. W tej chwili zajętych jest tysiąc sześćset dwadzieścia osiem respiratorów. To o dwa mniej niż wczoraj. W szpitalach jest szesnaście tysięcy osiemdziesięciu trzech chorych, ponad sto pięćdziesięciu mniej niż w czwartek.
Jest problem z internetowym zgłoszeniem chęci zaszczepienia się przeciwko koronawirusowi. Wiele osób nie dostaje e-maila do potwierdzenia takiej rejestracji.
Próbujemy rano od, od godzin po północy.
Opisujecie problem, dzwoniąc do nas na gorącą linię R M F F M. Krzysztof Berenda w Faktach. Krzysztofie, rzeczywiście jest problem?
Tak, on dotyczy zwłaszcza osób, które nocą zgłaszały chęć zaszczepienia się.